Dobry wieczór, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w interaktywnym programie Noc Zagadek, w programie, w którym możecie wygrać duże pieniądze. Ja nazywam się Maciej Ruszkiewicz i dzisiaj jak zwykle prowadzę śledztwo. Moi drodzy, Wy mi pomagacie, a ja płacę Wam pieniądze. Popatrzcie, pojawiło się już pierwsze słowo, a dzisiaj Wy sami wybieracie nagrody. W kopertach ukryłem dla Was cztery i pół tysiąca złotych. Co musicie zrobić? Musicie przeczytać to słowo, znaleźć pierwszą literę i przeczytać to słowo po tych oto czerwonych pomocniczych liniach. Moi drodzy, ale najpierw kilka zasad, które obowiązują w moim programie. Aby wziąć udział w moim programie, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. Musisz zgłaszać się pod wskazane numery. Pamiętaj, że płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię z moim studiem. Płacisz za połączenie, ale nie za czas jego trwania. Aby zdobyć nagrodę, musisz udzielić mi prawidłowej odpowiedzi na antenie. Aby dostać się na antenę, musisz trafić na otwartą linię. Ona łączy cię bezpośrednio z moim studiem. Musisz zgłosić się po prostu we właściwym momencie. Jeżeli twój telefon trafi na otwartą linię, zostaniesz automatycznie połączony z moim studiem. Jeżeli twój S M S trafi na otwartą linię, komputer automatycznie do ciebie oddzwoni i połączy cię z moim studiem. O tym, że w trakcie konkursu łączony jest S M S czy telefon, decyduje wyłącznie to, jakie zgłoszenie trafiło na otwartą linię. Regulamin możesz znaleźć na stronie w w w kropka konkursy kropka t v p kropka p l. Moi drodzy, zapraszam do zabawy. Pula nagród gwarantowanych to cztery i pół tysiąca złotych, tak jest. A dzisiaj, a dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj ja podróżuję i wy musicie mi pomóc, musicie mi powiedzieć, gdzie mam pojechać, a ja zapłacę wam pieniądze dzisiaj, wy sami wybieracie nagrody. Widzicie te piętnaście kopert? Przyjrzyjcie się uważnie, w każdej z tych kopert są pieniądze. Nie ma pustych kopert. I dzisiaj wy, jak będziecie szukać otwartej linii, to pomyślcie o tym, że sami wybieracie nagrodę. Tak jest. zero czterysta trzysta siedem trzysta pięćdziesiąt z telefonu stacjonarnego bądź S M S o treści tak na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa. Dobre i skuteczne sposoby, aby trafić na otwartą linię i powiedzieć mi, co to za słowo, co to za miejsce. Muszę tam pojechać. I coś ci powiem, jeśli mi powiesz, gdzie muszę pojechać, zdejmę dla ciebie jedną z tych kopert. W każdej z kopert pieniądze, pieniądze specjalnie dla ciebie. I mam nadzieję, że trafisz na tę kopertę, w której będzie duża kwota pieniędzy. Tego ci życzę, drogi graczu. Co to za miejsce? Co to za miejsce?
Oczywiście musisz odszukać pierwszą literę, a linie, te czerwone linie, to są linie pomocnicze. Po tych liniach musisz połączyć litery w słowo i zadzwonić do mnie bądź wysłać es em es a. A jeśli trafisz na otwartą linię, to wiesz co? To oczywiście, jeśli tylko powiesz mi, co to za miejsce, ja zdejmuję dla ciebie jedną z kopert. Mówisz mi, który numer i dostajesz pieniądze. W każdej z kopert ukryte są pieniądze. Halo, dobry wieczór. Halo, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Witam panią serdecznie w programie Noc Zagadek. Co to za miejsce?
Paryż.
Serdecznie gratuluję oczywiście, że jest to Paryż. Proszę mi powiedzieć, którą kopertę mam dla pani zdjąć?
Piątą.
Piątą. Ileż to ukryło się w kopercie numer pięć? sto, dwieście złotych. Serdecznie pani gratuluję, dwieście złotych. Czyli już wiem, że muszę pojechać do Paryża, ale z tego Paryża szybko muszę się gdzieś przemieścić do innego miasta. Co to za miasto? Co to za miasto? Dzisiaj mamy zagadki podróżniczo-geograficzne. Dzisiaj jeżdżę po całym świecie, a wy jeździcie razem ze mną i wygrywacie pieniądze. zero czterysta trzysta siedem trzysta pięćdziesiąt z telefonu stacjonarnego lub S M S o treści tak na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. Przypatrzcie się uważnie. Co to za miasto? W jaki sposób ułożyć to słowo? Oczywiście tak jak w poprzednim wypadku. Znajdujecie pierwszą literę i po tych czerwonych pomocniczych liniach łączycie litery w słowo. I ja dla was zdejmę kopertę wtedy. Tak jest. W każdej kopercie są pieniądze. Słuchajcie, już pierwsze pieniądze rozdane. Pani, która zadzwoniła do mnie przed chwilą, wygrała dwieście złotych. Już wiemy, że jadę do Paryża, ale z Paryża muszę pojechać gdzie indziej. Co to za miasto? Gdzie muszę pojechać teraz? Coś wam powiem, dzisiaj wyjątkowo duża pula nagród. cztery i pół tysiąca złotych. Jeszcze wcześniej nie było tyle pieniędzy do wygrania w moim programie. Pamiętaj o tym. cztery i pół tysiąca złotych ukrytych jest w kopertach. Naprawdę duże pieniądze. Co to za miasto? Gdzie muszę teraz pojechać? Pomyśl, co to za miasto? Czy już wiesz? Z poprzednią zagadką nie było problemu. Za pierwszym razem pani powiedziała mi prawidłowe rozwiązanie, Paryż. A teraz? Gdzie teraz muszę się udać? Co to za miasto? Czy coś mam wam podpowiedzieć? Myślę, że wszystko jest jasne. Tylko pięć liter.
Moi drodzy, Paryż, stolica Francji, ale teraz muszę udać się nad morze i właśnie słyszę, że S M S trafił na otwartą linię. Mam nadzieję, że będzie to zwycięzca. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam pana serdecznie w programie Noc Zagadek. Cóż to za miasto jest na ekranie?
Sopot.
Serdecznie gratuluję, oczywiście, że to Sopot. Proszę mi powiedzieć, którą kopertę mam dla pana zdjąć.
Może weźmiemy kopertę numer cztery.
Numer cztery. Ileż to pieniędzy ukryło się w kopercie numer cztery? U, trochę więcej niż poprzednio. trzysta złotych. Serdecznie panu gratuluję. trzysta złotych. Moi drodzy, jesteście wspaniali. A teraz z nadmorza przemieszczamy się gdzie indziej. Tak, moi drodzy, dzisiaj jeździmy po całym świecie. Co to za miasto? Znajdź pierwszą literę po czerwonych pomocniczych liniach, połącz literę, litery w słowo. A ja, a ja oczywiście ci zapłacę. Jeszcze nie wiem ile, bo dzisiaj ty sam sobie wybierasz nagrody. Dzisiaj nagrody ukryte są w tych oto kolorowych kopertach, a w każdej z kopert pieniądze. Duże pieniądze. Dwójka graczy już wygrała. Ja czekam na ciebie, na kolejnego trzeciego gracza. Co to za miasto? zero czterysta trzysta siedem trzysta pięćdziesiąt z telefonu stacjonarnego. S M S o treści tak na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt i powiem ci, że są to dobre i skuteczne sposoby, aby trafić na otwartą linię. Dzisiaj na razie szanse, jak widzę, rozkładają się porówno. Jeden pan i jedna pani, tacy byli zwycięzcy. Pani trafiła na otwartą linię, dzwoniąc z telefonu stacjonarnego. Pan natomiast wysłał do mnie S M S a. Jak widzicie, są to dwa dobre i skuteczne sposoby. Co to za miasto? Gdzie muszę teraz pojechać? Byłem w Paryżu, byłem w Sopocie, ale teraz muszę pojechać gdzieś dalej. Tak jest, nasza podróż trwa. Dzisiaj, moi drodzy, podróżujemy. Ja podróżuję, a wy podróżujecie razem ze mną i oczywiście nie podróżujecie za darmo. Nie, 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 nie. W tych kopertach mam dla was pieniądze i tylko dla was. Cóż to za miasto? Cóż to za miasto? Popatrzcie. Sopot, pomyślcie, to jest w zupełnie innym kierunku niż Sopot. Sopot nad morzem. Natomiast tu bym powiedział, że raczej trzeba się zwrócić w stronę gór. Sopot jest na północy, to miasto jest na południu. No, nie leży w górach, ale no chyba do tych gór już tam daleko nie jest.
Na pewno bliżej niż Sopotu, który leży nad morzem. Gdzie ja muszę teraz pojechać? Jeśli pojedziesz tam razem ze mną, będziesz mógł sobie wybrać jedną z kopert. A jak możesz ze mną pojechać? No oczywiście, trafiając na otwartą linię, czego ci serdecznie, drogi graczu, życzę. Posłuchajcie, ale ja bym chciał już pojechać do tego miasta, dlatego w tej chwili zaczynam odliczać. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam panią serdecznie w programie Noc Zagadek. Co to za miasto?
Kraków.
Oczywiście, że to Kraków. Serdecznie gratuluję. Proszę mi powiedzieć, którą kopertę mam dla pani zdjąć?
Ósmą.
Ósmą. Zobaczymy, ile pieniędzy ukryło się w kopercie numer osiem. W kopercie numer osiem. trzysta złotych. Serdecznie pani gratuluję. Oczywiście, że to Kraków. A teraz, gdzie ja muszę znowu pojechać? Gdzieś muszę pojechać w innym kierunku. W tej chwili widzę, że podróżuję tylko po Polsce. Gdzie ja muszę pojechać z Krakowa? Jeśli mi powiesz, jeśli mi powiesz, co to za miasto, dostaniesz ode mnie pieniądze. zero czterysta trzysta siedem trzysta pięćdziesiąt z telefonu stacjonarnego, S M S o treści tak na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. Teraz coś wam powiem, trzeba tu pojechać tak trochę na zachód, no, od Krakowa. Taki północny zachód. Koło czterystu kilometrów mamy z Krakowa do, no właśnie, do tego miasta. A jeśli jeszcze nie wiesz, w jaki sposób ułożyć to miasto z tych liter, to ja ci powiem. Popatrz.